Cześć! W dzisiejszym odcinku postanowiłem zająć się tematem opinii w internecie. Oczywiście opinii, które klienci wystawiają sprzedawcom używanych samochodów. I Ty jako sprzedawca takich używanych samochodów dostaniesz odpowiedź na 5 najważniejszych pytań. Po pierwsze, kiedy zdobywanie opinii w ogóle ma sens? Po drugie, jakie są wady i zalety opinii w internecie? Po trzecie, jakie są miejsca do zdobywania opinii i które z nich wydaje mi się najlepsze? Po czwarte, krótką <laughs> listę tego, czego absolutnie w sprawie opinii robić nie wolno, a na koniec 7 konkretnych pomysłów i zasad zdobywania opinii w internecie, czyli tego, jak je skutecznie zdobywać, żeby w ogóle miały sens i mogły Ci pomóc w sprzedaży i w codziennej obsłudze klientów. Dodam tylko, że jesteś na kanale autoprofesjonalista.pl, gdzie w sposób merytoryczny mówimy o sprzedaży używanych samochodów. Jeśli prowadzisz firmę w tej branży, to na naszym kanale znajdziesz mnóstwo pomysłów i gotowych rozwiązań, które od razu możesz zastosować w swojej firmie. Możesz też dołączyć do programu Samochody z gwarancją, gdzie w sposób taki zorganizowany, merytoryczny pomagamy zwiększać sprzedaż. Zresztą w programie Samochody z gwarancją bardzo dobrze ogarnęliśmy temat samych opinii, o których będzie ten odcinek. Nie zapomnij kliknąć subskrypcji i dzwoneczka, żeby nie przegapić kolejnych odcinków, a ja przechodzę do konkretów. Kurde, jakoś nie mogę się dzisiaj ustawić. To studio. Gdzie moje studio? Ja się pytam, gdzie moje studio? No właśnie, remont. Kiedy opinie w internecie mają sens? No wtedy, kiedy naprawdę masz sensowną jakość sprzedawanych samochodów. Kiedy Twoje auta są sensownie przygotowane do sprzedaży, no bo jeśli obiecujesz klientom jakość, której później nie dowozisz, no to narażasz się na negatywne opinie, a one naprawdę mogą Ci nie tylko nie pomóc, ale wręcz zaszkodzić w prowadzeniu biznesu. Więc jeśli masz takie przekonanie, że dobrze przygotowujesz samochody, że naprawdę przykładasz się do swojej roboty, że znasz się na tym, co robisz, że te samochody naprawdę godne są polecenia, to na pewno powinieneś rozważyć to, żeby opinie w taki zorganizowany sposób zdobywać. Po drugie, no na pewno nie może być mowy o koloryzowaniu w ogłoszeniach. No jeśli napisałeś w ogłoszeniu, że auto ma idealny lakier, a klient, który trafi na Twój plac, znajdzie jakieś mankamenty, to narażasz się na to, że taka negatywna opinia bardzo szybko się na Twój temat pojawi. Więc tutaj na pewno dochodzimy do kolejnego do kolejnego elementu, jakim jest pisanie po prostu prawdy w ogłoszeniach. Ja wiem, że trudno czasami o obiektywizm, bo każdy sprzedawca jest przekonany o jakości swojego samochodu. Natomiast warto czasami powiedzieć o tym, że samochód jakieś wady ma, a na pewno niczego nie ukrywać, a już najgorsze, co możesz zrobić, to tak jak wspomniałem przed chwilą, koloryzować rzeczywistość. Pozyskiwanie opinii ma też sens, jeśli naprawdę odróżniasz się właśnie jakością samochodów albo swoją obsługą, podejściem do obsługi klientów od swojej lokalnej konkurencji. No bo trzeba wiedzieć, że opinie na temat sprzedawców używanych samochodów to nie jest jakaś specjalnie popularna kwestia w internecie, w przeciwieństwie na przykład do restauracji czy w ogóle całej tej branży gastro, gdzie większość lokali ma opinie w internecie, no bo wielu klientów po prostu nie decyduje się wejść do miejsca, które opinii nie ma. I te dobre opinie są podstawą właśnie działania w wielu branżach i również w sprzedaży używanych samochodów tak może być. Pamiętać jednak trzeba cały czas o tej jakości i o takim niemijaniu się z prawdą podczas prezentacji samochodu, czy w ogóle podczas sprzedaży samochodu. I po trzecie, taka trzecia ważna kwestia to obsługa klientów. No bo jeśli masz opinię w internecie, jeśli chcesz na tym budować swoją sprzedaż, to musisz po prostu w dobry sposób obsługiwać klientów. I tutaj nie może być mowy o wyrzucaniu ludzi z placu, o byciu niemiłym, o tym, że masz co chwilę zły dzień. Jeśli lubisz swoją robotę, lubisz ludzi, lubisz klientów, lubisz rozmawiać i lubisz sprzedawać samochody, to na pewno to klienci zauważą i na pewno dzięki temu będzie zdecydowanie łatwiej pozyskać Ci te pozytywne opinie. Skoro już wiemy, dla kogo te opinie są, to trzeba sobie odpowiedzieć na drugie pytanie, czyli kiedy absolutnie nie powinieneś zajmować się pozyskiwaniem opinii w internecie, bo to może Ci tylko zaszkodzić. No przede wszystkim mówimy o kiepskiej jakości samochodów. Jeśli się nie przykładasz do przygotowania samochodów do sprzedaży, jeśli decydujesz się na to, żeby sprzedawać auta z jakimiś uszkodzeniami, już nie mówię o jakichś skrajnych tematach, nie wiem, powypadkowych autach i nie mówieniu o tym klientom. Jeśli mówimy o cofaniu liczników, jakichś innych wielu różnych patologiach, jeśli decydujesz się na takie ustępstwa dotyczące jakości samochodów, albo po prostu Twoje samochody, powiedzmy sobie szczerze, są średnie, w średnich cenach, a może nawet niskich cenach, to wtedy absolutnie pozyskiwanie opinii, takie dbanie czy walczenie o pozytywne opinie, no nie będzie łatwe, no bo jakość tych samochodów Ci na to nie pozwoli. No po drugie, jeśli nie chcesz budować własnej marki, nie chcesz być widoczny w internecie jako firma, jeśli stawiasz na taką sprzedaż, no trochę, muszę to powiedzieć, w szarej strefie, trochę tak poza takim oficjalnym systemem, wtedy kiedy idziesz na wiele różnych ustępstw, na przykład przy zaniżaniu faktur sprzedaży samochodu, to wtedy na pewno w Twoim interesie nie jest to, żeby zdobywać opinie w internecie, ponieważ klienci na pewno wcześniej czy później o tym napiszą. Wielu sprzedawców nastawionych jest na taką sprzedaż z internetu, na takich jednorazowych klientów. Większość klientów pozyskuje się wtedy z internetu, czyli z ogłoszeń tak naprawdę, no głównie na Otomoto czy na OLX-ie, więc jeśli w ten sposób pozyskujesz klientów, jeśli taka sprzedaż Ci odpowiada, to oczywiście nie powinieneś, nie ma powodu, żeby się zajmować opiniami o swojej firmie. Tym bardziej, jeśli potrafisz klientów skutecznie przekonać do swojego produktu czy do siebie. No bo wtedy Twoją rolą jest to w ogłoszeniu, żeby po prostu klienta ściągnąć na swój plac i na miejscu przekonać go do swojego produktu. I na pewno te opinie mają mniejsze znaczenie, jeśli Twoim takim głównym atutem jest to, żeby cena w ogłoszeniu była niska, a szczególnie taka cena w odniesieniu do jakości samochodu. No bo jeśli sprzedajesz średni samochód, ale w niskiej cenie, to na pewno wielu klientów jest w stanie zaryzykować więcej właśnie w imię niższej ceny. Jeśli sprzedajesz na Niemca, to klienci też są w stanie to zaakceptować pod warunkiem, że cena będzie odpowiednio niska. Więc jeśli nastawiasz się na taką jednorazową, szybką sprzedaż z ogłoszeń, no to na pewno opinie w internecie nie są dla Ciebie. Jakie są wady i zalety posiadania opinii w internecie? No, trzeba pamiętać o tym, żeby w ogóle te zalety opinii w internecie były, to musisz w internecie występować jako firma, taki podmiot, który zawodowo zajmuje się sprzedażą używanych samochodów. W czasach sprzedaży online coraz większa ilość klientów ufa opiniom. Zresztą pod koniec tego odcinka podam konkretne dane na podstawie raportów, które w tej chwili i badań, które się w tej chwili w Stanach Zjednoczonych przeprowadza. Wiadomo, że to do Polski trochę z jakimś opóźnieniem spływa, ale na pewno pokazuje kierunek rozwoju opinii i ich znaczenia również w Polsce. Natomiast wracając do zalet, no przede wszystkim zaleta jest taka, że skoro klienci ufają, a 50% klientów ufa opiniom w internecie tak samo jak opiniom znajomych, no to to buduje zaufanie do Twojej firmy, a więc ułatwia sprzedaż samochodów. Pozytywne opinie mają wpływ na wizerunek Twojej firmy i często działają lepiej niż najpiękniejszy opis ogłoszenia i najpiękniejsze zdjęcia, bo po prostu budzą zaufanie. I trzeba sobie powiedzieć jasno, że bez opinii to tak naprawdę rolę takiego największego argumentu przy sprzedaży samochodu przejmuje sam towar i jego cena. Wiadomo, jeśli masz super towar i sprzedajesz go w super niskiej cenie, no to często ma to rację bytu i te opinie nie będą tak potrzebne. A jakie są wady opinii w internecie? No przede wszystkim są dwie, bo opinie w internecie, na przykład na Google, Może dodać każdy, czyli nie tylko prawdziwy klient, ale zwykle są to hejterzy, nieuczciwa konkurencja, ludzie, którzy u Ciebie nie byli albo tylko raz do Ciebie zadzwonili, przejeżdżali. No, trudno nawet znaleźć często źródło takich opinii i problemem jest to, że te opinie są anonimowe. Jeszcze z Bogiem sprawa, jeśli ktoś napisze coś obraźliwego, typu masz kiepskie samochody albo nie wiem, w jakiś sposób cię obraża, bo to świadczy raczej o tym, który ten komentarz dodaje. Natomiast w takich miejscach znajdują się też często takie pseudomerytoryczne komentarze, że ktoś u Ciebie był i zobaczył, że wszystkie samochody są lakierowane i podpisywane, jeszcze ta opinia jest dodana z jakiegoś anonimowego konta, więc nawet nie bardzo możesz na nią zareagować. Jeśli zdobywasz dużo opinii, no to tak naprawdę coraz łatwiej zdarzają się te negatywne opinie i wiadomo, że klienci, my ludzie, tak działamy bardzo często, że łatwiej dodawać te opinie negatywne niż te pozytywne. Więc jeśli decydujesz się na posiadanie opinii w internecie, to trzeba mieć tego świadomość, że raczej skłonność większa jest do dodawania tych opinii negatywnych, a to ma wpływ na to, że Twoja robota staje się jeszcze bardziej stresująca. No bo to ma na pewno duży wpływ na zdrowie psychiczne, no bo jeśli zaczynasz dzień pracy od tego, że czytasz na swój temat jakiś niepochlebny komentarz i jeszcze widzisz, że on był nieprawdziwy, no to to może nie tylko zepsuć dzień, ale to się ciągnie w internecie, mówi się, że nic nie ginie, więc ta taka negatywna opinia, jedna, druga czy trzecia, ciągnąć się potrafią za człowiekiem latami. Więc to na pewno nie <laughs> zachęca do tego, żeby o te opinie jakoś mocniej walczyć. I w tym miejscu zgrabnie przechodzimy do odpowiedzi na trzecie pytanie, czyli jakie są możliwe źródła pozyskiwania opinii, czyli gdzie takie opinie mogą się pojawiać. No przede wszystkim tym źródłem numer jeden jest oczywiście wyszukiwarka Google'a. Co ciekawe, ona traci trochę na znaczeniu, bo jeszcze 2-3 lata temu prawie 90% osób korzystało z opinii Google'a, teraz to już jest około 80%, bo dokładnie 81%, więc jak widać znaczenie tych opinii trochę spada, natomiast nie zmienia to faktu, że one nadal w tym Google są. O tym, jakie są negatywy, już powiedziałem, natomiast drugim źródłem są media społecznościowe. Nie tylko Facebook, bo Facebook akurat pozwala na to, żeby dodać opinię o jakiejś firmie, ale również te rosnące, czyli takie jak Instagram czy TikTok, jako źródło takiej opinii należy też traktować komentarze. Komentarze pod postami, pod ogłoszeniami, pod tym wszystkim, co robisz, zwłaszcza jeśli robisz coś inaczej niż cała reszta rynku, trzeba być gotowym po prostu na te negatywne komentarze. Trzecim źródłem są takie portale branżowe i tutaj najlepszym przykładem jest, nie wiem, Allegro albo Booking, bo łączy je to, że opinie mogą wydać tylko prawdziwi kupujący, czyli prawdziwi klienci, którzy rzeczywiście skorzystali z Twojej oferty. I takie źródła pozyskania opinii zyskują na wiarygodności. Badania pokazują, że jeszcze rok temu to było 40%, teraz prawie 50% klientów korzysta z takich opinii, ale przede wszystkim ufa tym opiniom właśnie dlatego, że mają takie poczucie, to jest zresztą zgodne z prawdą, że to są opinie wystawione przez prawdziwych klientów. W przeciwieństwie do opinii na Google, gdzie opinię może wystawić każdy, no to tutaj mamy do czynienia z prawdziwymi kupującymi. W branży sprzedaży używanych samochodów póki co jest jedno miejsce niezwiązane z wyszukiwarką Google'a czy mediami społecznościowymi, w którym klienci mogą sprawdzić opinie na temat sprzedawców samochodów. Mogą nie tylko oczywiście takie opinie sprawdzić, ale przede wszystkim prawdziwi klienci mogą taką opinię dodać. Wejdziemy sobie teraz na stronę Samochody z gwarancją, żeby sprawdzić, jak ten program wystawiania opinii działa. Jeśli klient wejdzie na stronę i chciałby dodać opinię, to przede wszystkim klika guzik Wystaw opinię i system automatycznie prosi o podanie numeru gwarancji i numeru telefonu. I to jest taki bezpiecznik, który pozwala na weryfikację tego, czy klient rzeczywiście kupił auto w programie Samochody z gwarancją. No bo jeśli kupił, otrzymał w cenie samochodu gwarancję, to wtedy będzie mógł taką opinią się podzielić z użytkownikami internetu. Natomiast jeśli nie, to system automatycznie to wyłapie. Przede wszystkim taka opinia pojawia się na stronie Samochody z gwarancją dopiero po 14 dniach od jej publikacji. Zdarza się, że są to negatywne opinie, więc sprzedawca ma czas i szansę na to, żeby zareagować na to, że taka opinia się pojawiła. Co mam na myśli? No, przede wszystkim jako sprzedający możesz skontaktować się z klientem, bo tutaj nie ma mowy o jakichś anonimowych, fejkowych opiniach, tylko opiniach prawdziwych klientów. Czasami takie opinie wynikają chociażby z tego, że w aucie brakuje gaśnicy, natomiast ma to swoje pozytywne strony. Klient nie napisze opinii na jedną gwiazdkę z powodu braku gaśnicy na Google, gdzie ta opinia często będzie anonimowa i nie będziesz mógł z nią nic zrobić, tylko pojawi się ta opinia tutaj w programie Samochody z gwarancją, a Ty będziesz mógł na nią zareagować i jakoś ten problem rozwiązać. I oceny w programie zbierane są w 5 kategoriach. Czy klient miał możliwość sprawdzenia samochodu, czy miał możliwość odbycia jazdy testowej, czy jakość obsługi była ok, czy sprzedawca był taki łatwy w kontakcie, czy ten kontakt właściwie ze sprzedawcą był łatwy. I na końcu ocena jakości samochodu, czy sprzedany przez tego sprzedawcę samochód był ok.
Jest również miejsce na takie pole opisowe, gdzie klienci bardzo często pokazują i dzielą się opiniami na temat tego, jak cała transakcja przebiegła. I teraz wracając jeszcze do takiej zakładki, gdzie kupić, to jest takie miejsce, gdzie klienci po prostu weryfikują sprzedawców albo szukają zaufanych sprzedawców, to możemy sobie wejść na przykład w zakładkę firmy Autoposada i zobaczyć, jakie opinie klienci na temat tej firmy mają, a trzeba pamiętać o tym, że są prawdziwe opinie od prawdziwych kupujących, więc one zyskują zdecydowanie na wiarygodności, zwłaszcza w porównaniu do opinii na przykład na Google. I ostatnim takim najmniej popularnym miejscem do zdobywania opinii są różnego rodzaju fora, blogi albo takie media społecznościowe, nie twoje, tylko jakieś takie regionalne i tam oczywiście często dzieją się jakieś dyskusje, natomiast to jest chyba taki najtrudniejszy moment dla każdego przedsiębiorcy, bo tam po prostu króluje hejt, ale na temat hejtu w internecie pewno zrobię osobny odcinek, bo temat jest dosyć rozbudowany, duży i wzbudza wiele emocji i na pewno na tym kanale kiedyś taki odcinek się pojawi. Na koniec zostały nam odpowiedzi na dwa pytania. Co robić z opiniami w internecie, a czego absolutnie robić nie wolno. Tutaj lista tego, czego robić nie wolno, jest zdecydowanie krótka, bo to są tak naprawdę trzy najważniejsze rzeczy. No po pierwsze, absolutnie nie wolno pisać opinii na swój własny temat, szczególnie na swojej stronie internetowej, bo po prostu klienci się bardzo szybko zorientują, że to jest fejkowe, to po prostu nie działa, to stawia cię w o wiele gorszym świetle, niż gdybyś tych opinii w ogóle nie miał. No bo to jest nic innego jak taki, nie wiem, wielki slogan, baner w internecie, w którym mogłoby być równie dobrze napisane: uwaga, jestem beznadziejny, dlatego sam piszę sobie swoje opinie na swojej własnej stronie internetowej. Tego robić nie wolno. Po drugie, no nie wolno robić opinii za opinię. Jeśli wpadłeś kiedyś na pomysł, że polajkujesz komuś albo dasz któremuś ze swoich kolegów 5 gwiazdek i on w zamian za to da 5 gwiazdek tobie, to algorytmy Google'a czy Facebooka bardzo szybko takie sytuacje wyłapują, bardzo szybko takie opinie znikają, więc to jest generalnie zły pomysł. I trzecia rzecz, której absolutnie robić nie wolno, to jest usuwanie tych negatywnych komentarzy. Jeśli zdarzy się tak, że na przykład na Twoim koncie firmowym na Facebooku ktoś napisze negatywny komentarz, a Ty się zdecydujesz go usunąć, to jest bardzo duże ryzyko i bardzo duże prawdopodobieństwo na to, że klient przeniesie się w inne miejsca, że zamiast tej jednej negatywnej opinii pojawi się kilka w różnych miejscach, bo będzie podejrzewał, że będziesz takie opinie usuwał. Oczywiście z internetu generalnie panuje taka opinia, że można te opinie łatwo usuwać, co nie jest takie proste, a nawet jeśli da się to zrobić, to to zwykle dużo kosztuje, a klienci tak się orientują w tym, że w to wszystko ingerowałeś. I czwarta rzecz, której absolutnie nie wolno robić, to odpisywać klientom w jakiś taki negatywny sposób, ale o tym powiem Więcej za chwilę. I jak to zwykle bywa, najważniejsze na samym końcu, ale to będzie również podsumowanie całego odcinka. Więc co działa, jeśli chodzi o opinie w internecie? No, po pierwsze, ważne jest to, żeby opinie były w co najmniej trzech różnych źródłach. Nie wystarczy Ci źródła takie jak jakieś, nie wiem, fejkowe forum albo Facebook Twój firmowy, na którym Twoi znajomi Ci tam polajkowali albo dali kilka opinii, bo okazuje się, że 84% użytkowników internetu sprawdza co najmniej trzy opinie w co najmniej trzech miejscach. Więc jeśli wydaje Ci się, że pozytywne opinie, które sobie sam napiszesz na Twojej stronie, załatwiają temat, to tak nie jest. Jeśli chcesz, żeby to było skuteczne, to pamiętaj trzy miejsca, w których klient może znaleźć pozytywne opinie na temat Twojej firmy. Druga zasada to jak często użytkownicy internetu czytają opinie. No, okazuje się, że 97% klientów czyta opinie w internecie. Badania pokazują, że tylko 3% nigdy w ogóle nie zagląda do opinii na temat konkretnego produktu albo konkretnego sprzedawcy. Ile trzeba mieć gwiazdek w internecie, żeby zdobyć zaufanie klientów? No, okazuje się, że to wcale nie musi być 5 gwiazdek, a często wystarczy co najmniej te 3,5 gwiazdki. Badania pokazują, że 71% użytkowników internetu ufa firmom, które mają ocenę wyższą niż właśnie te 3,5 gwiazdki. Jeśli dążysz do tego, żeby mieć te 5 gwiazdek, to pamiętaj o tym, że to tylko 5% osób uwierzy w takie opinie, bo one po prostu wydają się w dzisiejszych czasach być po prostu nieprawdziwe. Ile trzeba mieć pozytywnych opinii w internecie, żeby zdobyć zaufanie klientów? No to oczywiście zależy od firmy. Jeśli mówimy o takiej dużej ogólnopolskiej firmie, tutaj podam, nie wiem, przykład GetHelp, czyli firmy, która zajmuje się przedłużonymi gwarancjami na używane samochody, to są to setki czy tam tysiące opinii i klienci w przypadku dużych firm właśnie takich liczb oczekują. Natomiast jeśli mówimy o firmach lokalnych, mniejszych, właśnie takich jak pojedynczy, komis samochodowy, to często wystarcza 50 albo 100 opinii. I to już jest taka liczba, która w taki skuteczny sposób wzbudza zaufanie klientów. Opinie w internecie strasznie szybko się starzeją i statystyki pokazują, że internauci wierzą w pozytywne opinie, ale tylko pod warunkiem, że one są nie starsze niż 6 miesięcy. Zresztą link do całego raportu na temat opinii znajdziesz w opisie tego filmu. Jeśli temat Cię jakoś mocno interesuje, to zachęcam, bo może znajdziesz w tym coś jeszcze dla siebie, o czym nie wspomniałem. A na koniec ostatnia rada. Jeśli chcesz, żeby opinie działały, to musisz odpowiadać na wszystkie komentarze. Statystyki znowu pokazują, że 93% internautów ufa firmom, które odpowiadają na każdą, jeszcze raz to powtórzę, na każdą opinię. Nie tylko na te pozytywne, bo na nie odpowiada się najłatwiej dziękuję, polecamy się na przyszłość czy cokolwiek innego. Natomiast konieczne jest też to, żeby w taki merytoryczny sposób i bez złych emocji, bez złej energii odpowiadać również na te komentarze negatywne. I te 7 rad, a właściwie ich zastosowanie w praktyce, daje Ci szansę na szybszy rozwój swojej firmy, na łatwiejszą sprzedaż i na większe zarobki. Na dzisiaj to już wszystko. Cześć! Aha, a na koniec jeszcze jedno dla wytrwałych. Jeśli chcesz wdrożyć w taki skuteczny sposób opinię w swojej firmie, to w linku w opisie tego filmu znajdziesz checklistę, którą bezpłatnie możesz pobrać i już jutro ruszyć z opiniami.